Dzień dobry, moje misie kolorowe, witam was w kolejnym odcinku z Trackmanii. Dzisiaj jest piąteczek, więc jest
Siureczek.
wertezeczek i kulfoneczek, no przecież oczywiste, prawda?
<laughs>
Intro i lecimy. Mam wrażenie, że się przycięło lekko to intro, ale niech będzie.
Ej, wypadłem za mapę i spadam.
I po co?
No właśnie też wypadłem za mapę.
Po co? Dzień dobry wam.
Bo tam jest źle zrobione.
Tak o, dzień dobry.
Siemanko, siemanko.
Dzień dobry wam, chłopcy. <laughs> O Jezus, chłopcy.
Hello.
Odmłodziłem was?
Jasne.
No tak, ty w sumie... Kurna, jak zwykle, ej, odpaliłem Trackmanię.
Mnie nie.
Wiesz co to znaczy? Wiesz co to znaczy, jak odpaliłem Trackmanię? Że oczywiście zapomniałem wyłączyć Facebooka i w tym momencie Laleczkowa do mnie pisze.
Co?
No po prostu to jest taka klasyk.
Ale czemu ty masz dźwięki na Facebooku? Ja nigdy nie miałem dźwięków.
No bo nie wiem, jak wyłączyć.
Da się wyłączyć?
No właśnie. <laughs>
Ja nigdy nie miałem dźwięków na Facebooku, halo.
A próbowałeś włączyć głośniki albo słuchawki?
Jestem pro playerem facebookowym.
To znaczy, generalnie można wyłączyć dźwięk w całości przeglądarki.
Co?
I wtedy jest problematic lekko, bo wiadomo, nie?
Nie, to gdzieś na pewno się da, bo no mówię, no u mnie nie ma dźwięków.
Jak potem czerwoną platformę oglądać, jak się nie ma dźwięku, nie?
No właśnie. PH w ustach. <clears throat> Dobrze. A ty kurna, a ty oszukuje mnie.
Jak on mógł?
Stała, suka.
Ja nie wiem.
Dzień dobry jeszcze raz, tak.
Nie, tak, no to
Cześć i czołem.
Siema!
jeszcze raz siemano.
Co tam u was słychować? Opowiadajcie nam.
Silnik Trackmanii słychać na przykład u mnie. Wyjątkowo nie kombajnu, nie 50, <laughs> nic z tych rzeczy.
Wiecie co? Ja mam tutaj takie małe pytanie.
O. No.
What the kurwa fuck, że ja tutaj mam 34 local record, a teraz przegrywam z jednym i z drugim.
No się nie wiem.
<laughs>
Co da fuck? Czy wy skaczecie na koniec na tej rampie?
Tak.
Ram pam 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 pam.
Dobrze, to już wiem, co robiłem źle, bo chciałem przekombinować, wiesz?
Ja skaczę po prostu na lewo tam potem i z dyrta i...
Dobrze, już będzie dobrze. Już będę miał lepszy czas od was. Dziękuję.
No i pierwszy, dziękuję.
No i 22 local record. <laughs>
<laughs>
Po co ja ci podpowiadałem? Po co?
No bo właśnie tak próbowałem omijać niepotrzebnie tą rampkę i ram pam pam robiłem, wiesz?
No ale to wszyscy wiedzą, że jestem lepszy w Trackmanie i tylko dlatego wygrywasz, że ci podpowiadam.
Tak.
Nie? Bo tak to...
Tak. Tak.
Co wy macie z tą Trackmanią? Sobie ten z tym nagrywa, ten z tym nagrywa i się od lepszych tu wyzywają. Ha.
<laughs> Od lepszych się wyzywają. Znaczy ja nic nie chcę mówić, Coolphone, że jesteś taki lepszy i Vertez cię wyprzedza, no ale... <laughs>
No bo ja wam podpowiadam i dlatego jestem... No, to ja wam podpowiadam, a nie skupiam się sam na wygrywaniu. No.
Dobra, tam pozdrawiam cię i tyle.
No.
Kantujesz.
Ściemnia, nie, Vertez?
No, jak zawsze.
No, on to zawsze po prostu. On tobie nas wszystkich tutaj, jak sobie tak pomyślał, na pieniądze poszukiwał, mówię wam.
No!
<laughs>
Proste! <laughs>
<laughs> Jak tak przemyślę tą sprawę. Co was tak spotkało zabawnego w tym tygodniu, ewentualnie, czy coś, jakąś anegdotkę chcielibyście opowiedzieć, na przykład, nie wiem, w związku ze zbliżającą się sobotą? <laughs> Anegdotka jest taka, że będą u Verteza, tak, w sobotkę i...
Będzie dobrze.
No i może być grubo. <laughs>
Będzie grubo. Albo grubo, albo wcale.
A to u mnie zawsze jest grubo.
Dawno się nie widzieliśmy, co oznacza, że możemy nie pamiętać, że się widzieliśmy ponownie. <laughs>
Tak. Wiesz co? Przechodziłem ostatnio obok jamnika, ale nie wziąłem.
Nie! Nie! Coś ustalaliśmy, tak? Ustalaliśmy. Nigdy w życiu więcej jamnika, okej? Nigdy. Czy chcielibyście wiedzieć, o co chodzi z jamnikiem? I dlaczego nigdy więcej w życiu jamnika? Ja chyba opowiadałem to już, ale bardzo dawno temu, więc może nowy...
Wy coś robiliście z biednym psem.
Tak, więc odpowiesz na odcinku dla wspierających. <clears throat>
O, opowiem o tym na odcinku dla wspierających, który jest w niedzielę o godzinie 10. Serdecznie zapraszam, to jest tylko 5 zł miesięcznie, a macie 4 dodatkowe odcineczki w miesiącu z Trackmanii. A jeżeli, powtarzam, jeżeli wbijemy 200 wspierających, a jesteśmy na dobrej drodze, bo mamy już 120 paru, to będzie dodatkowy odcineczek w tygodniu dla wspierających, więc myślę, że warto jest tego wspierającego zostawić. Poza tym dodatkowe korzyści to takie, że jest znaczek i można, no, w komentarzach wyświetla się znaczek, że jest się wspierającym, dodatkowo na czacie, na live'ie, a ostatnio częściej są te live'y niż były u mnie do tej pory, można sobie takie dodatkowe ikonki używać. No i oczywiście, no słuchajcie, przy 200 będziecie mieli 8 dodatkowych odcinków w miesiącu za 5 zł miesięcznie. No nie opłaca się?
Ja chciałbym tylko zareklamować swoją wspierajkę, że u mnie co prawda tak zajebiście nie ma, ale...
Ale też jest, więc zapraszamy też do wspierających i do Coolphona, i do Verteza, bo oni jeden i drugi mają odpowiedź.
Nie, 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 bo ja coś innego chciałem powiedzieć, że u mnie tak zajebiście z takimi rzeczami, jakie ty proponujesz, nie ma typu dodatkowy odcinek jeszcze, ale tutaj przed live'ikami praktycznie codziennie powiem wam, że siedzimy na kanale głosowym na Discordzie, gdzie każdy wspierający może wejść.
No. Mhm. O, no to kurde.
Znaczy powiem, że jeszcze każdy wspierający, bo może się okazać, że za niedługo będą jakieś niektóre osoby dymy robiły na takim czacie, to wtedy trzeba będzie tutaj to trochę pogarniać, ale póki co jest dobrze, sobie tak gadamy.
No ale to wtedy się usuwa dymiącego tylko.
Wspierający są bardzo zadowoleni.
Nie można odpowiedzialności zbiorowej, wiesz. No usuwa się dymiącego wtedy, no.
Tak, tak.
Jakby...
No trzeba będzie.
Werthard, czy ty nie przeginasz?
Ale póki co nie ma, także fajnie.
To jest odcinek do mnie, zapłaciłem ci za to, żebyś tutaj był, a ty mnie o 4 sekundy wyprzedzasz?
Tak jak ktoś mi da wspornika, to wtedy powie, że mi zapłaciłeś.
Ale to było easy.
<laughs>
<laughs>
Przecież ciebie o 4 sekundy objechać to jest easy, patrz, no ja to zrobiłem, to jestem słaby w to.
Ja próbuję cały czas na pełnej, to na full speedzie to przejechać i...
Bo to się da na full speedzie.
Jest! W końcu mi się udało. W końcu mi się udało i mamy to.
Mamy to.
No i patrz, pokazałem ci i znowu wiesz jak.
Uuu.
Ta, pokazałeś, ta.
Ale to spieprzył teraz.
Ta, krew od razu. Mhm. <laughs> O, 407 local record.
Brawo.
To trzeba tutaj tak ładnie na tej góreczce tam tak. Powiem wam, że mam dzisiaj mam ten dzień. Wiecie, jaki to jest ten dzień? Ten dzień, kiedy od rana się nikt nie odzywał, odpaliłem nagrywanie i po prostu kurwa już chyba piąty telefon odrzucam.
To zawsze ze mną to tak masz.
No. No muszę przestać to nagrywać po prostu, no.
Ej, ja ci powiem, że jestem lepszy. Ja to nieważne, kto do mnie dzwoni, to odrzucam.
Ta.
Wystarczy, że nie mam numeru zapisanego, to nigdy nie odbieram takich telefonów.
Ale nie, no ja tutaj mi się wyświetlają, kto to dzwoni. Ja wiem, kto to dzwoni, tylko że no co mam odebrać na odcinku i powiedzieć, ty gościu, kurwa, no chyba cię pojebało troszeczkę, nie? Ja tu chyba nagrywam, nie? Muszę kiedyś tak zrobić, ty, ciekawe. <laughs> A tutaj nagle, wiesz, dzień dobry panie Marcinie, ale to ubezpieczenie jest do zapłacenia. Chuj mnie tam twoje ubezpieczenie, ja to chyba nagrywam, nie? <laughs> Skąd mam ci, kurwa, na to ubezpieczenie zapłacić, jak ty mi przerywasz w pracy, kurwa, no? Mordeczko, no weź się opanuj trochę, co? Coolphone, ty też się opanuj.
O kurwa, faktycznie, przepraszam, zadzwonię później.
No.
<laughs>
<laughs> Kurwa, mordo, dobra, nie denerwuj się.
Ja jestem.
<laughs>
Kurwa, pierwszy dzień w pracy i takie rzeczy.
Ej, bo wy do tej mety na lewo jedziecie, prawda?
No, nie. Ja tam, że pytasz o checkpointa.
No nie, chyba trochę tak lepiej jest.
No, a ja cały czas do tej mety na prawo, dlatego tak mi słabo idzie, dlatego mnie Coolphone wyprzedził, bo innej mety, w ogóle nie ma innej możliwości, żeby on mnie wyprzedził, to wiadomo. Kurde, wiesz co? Ja wiem, bo mnie inni rozpraszali. To jest tylko tego wina. Tak naprawdę to...
Tak.
Tak. Byłem, widziałem.
Zdecydowanie ci inni zapraszali.
Aj, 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 jak tam wjechać w tą metę po lewej stronie?
No, ciężko jest. Ale da się.
Ciężko. To nawet bym powiedział, że tak ciężko.
Ciężko. No i dupa. Nie tapę.
A powiedz ty mnie, a co bo ty tam coś obiecywałeś, że przyjedziesz do nas, nie? Tak ten.
Aha, aha.
No. A to weź mi powiedz, a co z Grzegorzem? On też przyjedzie do nas?
Nie wiem.
Zaciągniesz go?
Nie wiem, ale będę chciał, będę chciał.
Na siłę?
<laughs> Nie wiem, czy się da, ale będę chciał.
Kurna, nie zdążyłem, a teraz bym chyba wpadł w tą metę. No kurde.
O, i to jest piękny widok, to mi się podoba.
Co mnie ty będziesz mnie tu ściemiał, że piękny widok, jak to się...
I to jest bardzo ładne, F12, proszę.
<laughs> Naprawdę zrobiłeś screena?
Tak. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ten pierwszy raz.
No ładnie.
Jak robiłeś to z kobietą pierwszy raz, też sobie zrobiłeś screena? <laughs> Czy jak?
No jasne.
Pokażesz później? <laughs> Ojej.
Smacznego.
Dziękuję.
<laughs> Czy firma udław się. <laughs>
<laughs> Nie no, na zrówkach leciałem przez dłuższy czas, teraz sobie kupiłem coś wreszcie normalnego.
To chyba jest full speed.
Znalazłem wolne parę złotych, żeby kupić.
Lord Vader.
<laughs>
Na potem Epianka to jest.
Coolphone. I am your father.
<laughs>
No!
No i tutaj ta podłoga troluje, to wygląda jak ten, dziura. Taka przezroczysta ta podłoga się robi, odbijająca.
Gdzie ty mnie tu próbowałeś, kurna, wyprzedzić? Ty co, coś...
Ja sobie muszę to przejechać, żeby wiedzieć, jak jechać, bo tak jadę, jadę i dupa.
Teoretycznie jest to full speed, ale czysto teoretycznie. Tam w jednym miejscu chyba jednak trzeba przydriftować. Ale jeszcze kombinuję. Dobra, tutaj sobie przydriftowałem mimo wszystko.
Ale mnie popodrzucało, ja pierdzielę.
Oj! Nie to kliknąłem, co trzeba.
Tragedia.
Heh! 42 local record. Jak tam mi się kolorowe? <laughs>
No to faktycznie.
Everybody pomarańcze.
Tańczcie tak, jak ja wam tańczę. Kurna. Pompelomcio z nami jedzie, wyobraź sobie.
No.
Nice.
A to pompelomcio, no. Nice desu. Zmieszczę to, zmieszczę to, zmieszczę to, zmieszczę to na full speedzie. Wow! Prawie przywaliłem w metę. Tak wysoko zeskoczyłem na koniec.
Ja tu mam problem z wyrobieniem tego zakrętu na full speedzie tam przed tym zeskokiem.
No.
Przed zeskokiem? Tak, no to, ale tego się nie da wyrobić na full speedzie. To jest jedyne, gdzie trzeba sobie przydrifcić troszeczkę.
Mhm.
Ale potem jak sobie ładnie to przydrifcisz, to potem już reszta na full speedziku.
Mhm. No faktycznie. Mhm, mhm.
Oj, przytarłem. Kurde. Tam jeden zakręcik trzeba. Chociaż przypuszczam, że dałoby się go zrobić na full speedzie. Wiesz, ze skokiem z tego.
Mhm.
O. No nie, wydawało mi się, że lepiej to przejechałem. Dobra, spróbuję to na full speedzie zrobić. Ze skokiem na tą, wiesz, na ten dołek. Nie, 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 nie. To nie na dzisiaj. Nie kombinuję, ja wolę wygrać niż kombinować. <laughs>
<laughs>
Oj. Odbiłem się. O, no.
To nie u mnie, to nie u mnie.
Naprawdę to nie u ciebie?
Nie. <laughs>
Pierwszy raz?
Że to autko za oknem?
Ta. Nie, bo to jest tradycja u Coolphona, że jak gramy w Trackmanie, to u niego pierdzi coś za oknem.
No mają taki pierdziaw.
Albo jakiś tramwaj, albo pociąg, albo
Tak, tak, inne helikoptery i tak dalej, no.
helikopter, statek kosmiczny, różne rzeczy, różne bywały już.
Tak, czasem jakiś jacht tam przypłynie.
Tak, tak, tak. I tam jak słychać pompuj zęzę, to znaczy, że jak przepływa. Kurna, znowu kliknąłem w pierdzielony, ale teraz żem zrobił czasa, 19 ten.
No, ty to jesteś.
No ja to jestem, nie? Kurde, ja to jednak jestem. Nawet Vertez mi powiedział, że ja to jestem. <laughs> To ja to już...
A mnie nie ma.
To ja to już muszę być, ja pierniczę. Pa, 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 a ten N20 już taki szczęśliwy, a objechałem tego gnoja, a tu <laughs> in your face, biatch.
In your face, Mister Bliacie.
Aj, myślałem, że to wyrobię, a jednak nie wyrobiłem. Ześlizguje mi się ręka na inserta, a pod insertem na klawiaturze numerycznej mam przełączenie na scenę, na pełny ekran swojego paskudnego ryja. I co chwilę włączam swojego paskudnego ryja na pełnym ekranie, no. Taka cenzura.
No.
Że wiesz, a ja...
To raczej antycenzura.
Taka cenzura, że wiesz, że tak pięknie jeżdżę, tak podniecająco, że puszczam, wiesz, swojego ryja, żeby ostudzić entuzjazm niektórych po prostu. <laughs> Taka cenzura, no. Dobre wytłumaczenie?
Tak, piękne.
Nie wiem, czy bym się dał na to nabrać, no ale niech ci będzie, no.
I tak byś się podniecił moją jazdą, dobrze. <laughs> Okej. Niech będzie, niech będzie. Ten argument nie jest inwalidą. <gasps> Ale już wiem, jak to trzeba było... O ja! O ja!
Przytarłem. Kurde, za ciasno i przytarłem.
A ja wiem, jak już trzeba byłoby to przejechać tak mega dobrze. Minimalny...
Nie wiem.
O kurde.
Mam 52 lokal, jest fajnie.
A ja mam 19, na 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 na, a wy nie.
<laughs> O ty, o ty.
He, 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 he. O, Coolphone, Werthard cię wyprzedził.
To już nie robiłem screena, nie, nie.
<laughs> Nie, nie chciałeś 13, dlaczego?
<laughs> Nie, to już nie.
Dziwne. Mi tam się podobał ten wynik akurat. Trzeba było sobie zrobić screenika na pamiąteczkę mojego podniecającego przejazdu.
Nie, coś Nie, to nie ma co, to takie.
<laughs> Czy YouTube ściągnie za nazwę odcinka podniecające przejazdy? <laughs> Jak myślicie?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Raczej nie.
<laughs> Ryzykuję. Tak się będzie nazywał odcinek.
I teraz, a tu, kurde.
Kurde, no ja też na... Aj. Chociaż mam tutaj...
A i tu meta była, kurda, tak mi wszystko się dało.
Mam taki ładny local record tutaj, ale na razie... Wiecie co, bo ja już tyle się najeździłem ostatnio w tą Trackmanie, że tak powolutku zaczyna się robić... Ej, ja już to jechałem, to też już jechałem i to jechałem.
<laughs>
I to też już jechałem. Dobra, nuda. To też jechałem.
<laughs>
Chyba czas się normalnie przenieść na jakąś inną Trackmanię. Hech, rozumiecie taki ten...
A, na Mario Karta.
O, znaczy mam Mario Karta w ogóle, jak chcecie, to możemy pograć, tylko że musicie kupić Nintendo Switch.
Mam.
No, ej. Dawaj nagrywamy Mario Karta. Coolphone.
Ale nie mam Mario Karta.
No to zbierasz na live'ach na Mario Karta i tyle, no.
A ja nie mam ani Mario Karta, ani Nintendo Switch.
To zbierasz na live'ach na Switchkę i na Mario Karta, no przecież no co wy nie wiecie, jak to się robi.
<laughs> Ja teraz zbieram na coś lepszego i
To znaczy na co?
Na multiple.
To jeszcze żeś nie zebrał na to multiple?
Czemu ty chcesz multiple?
Nie no, wszystko.
No bo on lubi multiple. <laughs> Różową koniecznie musi być.
Oczywiście, to będzie różowa multipla. I jeszcze ja postaram się, żeby miała takie ładne rzęski na światłach, nie? <laughs>
Vertez, no każdy ma jakieś zboczenie, tak?
No okej.
Niektórzy oglądają, wiesz, na PH w ustach midgetów, a inni <laughs> lubią ten, no.
Nie wiem, ja to lubię ukrywać, że mam Lambo w garażu. Nikt o tym nie wie.
O, na przykład to też jest zboczenie, no.
No.
Ja to na przykład trzymam, wiesz, w garażu Maserati ST Focus na przykład, nie? No.
Co ty mówisz?
No.
Nie, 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 to tobie się pomyliło, to jest Ford Focus.
<laughs>
Nie. Chyba widziałem, co kupowałem, tak?
<laughs> No chyba nie.
Maserati Focus. Przecież no, chyba by mnie nie okłamał sprzedawca, tak? Mówił, że Niemiec płakał, jak oddawał i że gonił go aż do samej granicy.
Aha. Aha.
No to chyba mnie nie okłamał, tak?
I że potem dzwonił do serwisu posłuchać jeszcze, jak silnik pracuje.
Dokładnie.
Płakał, kurwa. Nie, to ta woda z powodzi wypływała z auta.
<laughs> Ty czujecie w ogóle, że takie teksty koleś w salonie faktycznie <laughs> mówił?
<laughs>
No chociaż idziemy w takim kierunku społeczeństwa, że niedługo będą tak sprzedawać w salonie samochody. Panie, jak to produkowali, to płakali ze szczęścia. <laughs>
Kurwa, wreszcie go złożyłem, dawaj kolejny.
No ale tutaj jest trochę rdzy. Rudego z imprezy nigdy nie wygonisz, no. <laughs>
Ale powiem ci, zdarzyła się raz znajomemu, jak jeszcze bawiłem się w sprzedawcy odkurzaczy po 6000 złotych.
Mhm.
Gość tak dobrze poprowadził prezentację, że ludzie koniecznie chcieli ten odkurzacz kupić, a on powiedział, że im nie sprzeda.
To bardzo dobra technika ogólnie, no.
I tak ich, wiesz, męczył do samego końca, że im nie sprzeda, a oni, no panie, no sprzedaj, no proszę sprzedaj pan, no.
A to, co on zrobił, to było ogólnie nielegalne w Polsce, bo to jest manipulacja. I manipulacji jest sporo. Ja się uczyłem zresztą manipulacji jeszcze za czasów, kiedy nie było to nielegalne. Jest bardzo dużo takich technik i na przykład jedną z nich jest, kiedy przychodzisz z umową do kogoś i koleś jest nie do końca pewny, to ty bierzesz tą umowę i nie, wie pan co, nie, ja ją drę, bo to szef mnie zajebie. Po prostu za takie warunki szef mnie zajebie i zaczynasz ją drzeć, tą umowę, na jego oczach.
Mhm.
90% klienta zrobi nie, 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 pan poczeka, pan poczeka, pan poczeka, pan poczeka. No i podpisuje w ciemno.
No to tam było takich parę.
Takie techniki manipulacyjnych jest.
Tam było takich parę technik. <laughs>
No, drugą z nich na przykład jak się uczyłem przy telemarketingu na przykład, moje ulubione. Dzień dobry, mógłbym rozmawiać z szefem, no ale szefa nie ma i on tak nie może rozmawiać. No bo żadna sekretarka nie przepuści bezpośrednio marketera, tak? To kiedy mógłbym zadzwonić? Każda odpowie na odpierdol jutro, proszę zadzwonić. No to dzwonisz jutro i mówisz, dzień dobry, prosiła pani o kontakt. Dziękuję, ona już nie wie, co ma powiedzieć. Jest kilka takich <laughs> manipulacyjnych rzeczy, ale no. To co? Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. Zapraszam na odcinek w niedzielę dla wspierających i trzymajcie się. Cześć.
Yo, yo!
Jo.